Siema, siema widzu, stało się. Mówiłem, że jest cisza przed burzą, no i burza nastała, bo bardzo dużo się dzieje w internecie, ale zaczniemy od tego, na co chyba najbardziej się nie mogłem doczekać, bo wydaje mi się, że to jest nowy rozdział, tak, na pewno to jest nowy rozdział w życiu oczywiście naszej ulubionej twórczyni, e, która zasłużyła na wszystko, co ma. Chodzi tutaj o Fagatę oczywiście, bo wrzuciła piosenkę o tytule Tylko Fani, e, gdzie prawdopodobnie będzie oczywiście nawijać o tym, że się zmieniła jako osoba, że już nie jest taka, jak na którą się kreowała, oraz na pewno nie będzie nawiązywać do niczego z przeszłości, o czym mówiła, że chce się odciąć, prawda? Tak to będzie wyglądać, nie? No, no, no nie, bo snippet widziałem na Twitterze i jest to totalna odwrotność. <laughs> Więc na pewno dzisiaj się bardzo pośmiejemy. Ja bardzo dziękuję, bo przynajmniej mam content. I też wam, widzowie, dziękuję, że zabieracie mi pieniądze z portfela, zostawiając lajka oraz suba, bo jak wiecie, każdy sub to dziesięć groszy na dom dziecka, a każdy like to jest jeden grosz, więc wszystko zliczymy pod koniec grudnia. Póki co już dużo uzbieraliśmy, więc nie przestajcie, zostawiajcie lajki, bo tutaj akurat każdy like się liczy, bo grosz do grosza robi coś tam, kokosza chyba, nie? No i dobra, widzowie, przygotujcie się, przygotujcie się mentalnie, będzie to na pewno bardzo ciekawe, będzie to śmieszne przeżycie, ale też możliwe, że będzie to cringe'owe przeżycie, zobaczymy, jak to będzie. No i oglądamy teledysk, pios piosenkę, czy jakkolwiek to można nazwać, yy, naszej ulubienicy, Fagaty, Tylko Fani. W ogóle po co ona wypuszcza piosenkę? Jakby ja chcę, pod koniec chcę jakby przemyśleć to, jaki ona miała cel wrzucając piosenkę, biorąc pod uwagę, że ona jakoś mega wybitna nie była na tym swoim Hot szesnaście, czy tam Brzydka szesnaście. Dobra, ewidentnie już widzimy, jak to tutaj się zaczyna, jak to będzie wszystko wyglądać w stylu tym, od którego ona chciała się podobno odciąć, czyli bad bitch, jestem i w ogóle tak zgaduję, ale wstęp oczywiście mega, mega długi, tak jak oczywiście droga do sukcesu Fagaty.
On za mało dają hajs, lubi tak, gdy siadam mu na twarz.
O, o, ogólnie tylko fani to nie tak, że tam tylko fani ci dają pieniądze, a nie, nie, nie tak, że ta strona ci sama w sobie płaci, więc ona tutaj śpiewa o tym, że w sumie jej fani by dawali za małe pieniądze.
Hot as fuck, na ciele tatuaż. Piłkarzyku, zabierz swój chłopięcy skład.
Tutaj już mamy pierwsze nawiązanie do jej przeszłości, takie prześpiewcze, że piłkarzyku, zabierz swój skład, ale do tych nawiązań za chwilę przejdziemy i co o tym wszystkim myślę. No Fagata nie ma po prostu raczej e, o czym śpiewać, jeżeli chodzi o jej życie, tylko w sumie o tych kontrowersjach, no bo jak śpiewa o sobie, to na ciele tatuaż, wow, mega, super. A śpiewanie w samo w sobie, muszę być obiektywny, nie jest jakoś mega złe, w sensie no, no nie bolą mnie uszy, więc to raczej na plus.
On za mało dają hajs, lubi Tak, gdy siadam mu na twarz hot as fuck, na ciele tatuaż. Piłkarzyku, zabierz swój chłopięcy skład.
No i takie zabawne, czyli Fagata jako mechanik chyba auta, czyli trzy rzeczy, które w ogóle nie są powiązane z nią, czyli auta, naprawianie aut i praca ciężka. <laughs>
Krytykę toleruję fest, zjadam jak ostatni kęs.
Krytykę toleruje Fez, coś tam, coś tam. Chodzi o to, o to, że on, nie wiem, spływa po niej krytyka, czy coś takiego, że się nie przejmuje tym. No i po co ty znów robisz takie... Do, dopiero co mówiła, no ja to przez krytykę to musiałam iść do psychologa i w ogóle, wiecie, broniła się tym, a teraz nagle śpiewa o tym, że no po mnie to spływa ta krytyka. No to po co o tym śpiewasz i na, już mówisz po, po, rok ponad, że no ty, ty, ty się nie przejmujesz krytyką, po czym mówisz, że się przejmujesz, po czym mówisz, że się nie przejmujesz, po czym... Nie, co to w ogóle jest?
Twój chłopak pisze w D M, pyta o mój. Jestem z wyższej ligi, ale to już wiesz. Nagrywaj dalej o mnie, ja zarabiam cash.
Wiesz, ja za darmo też nie nagrywam. <laughs> Ale no, o to, tu, to był diss na mnie. No, statystycznie rzecz, rzecz biorąc, te parę naście, parę dziesiąt filmów o Fagacie, no to chyba na mnie to był diss. Widzowie, pięćdziesiąt tysięcy lajków i oddajemy kolejnym dissem na Fagacie. Żartuję, nie chce mi się nawet.
Twój hejt pływa po mnie niczym deszcz, bry.
A, a, jeszcze nawi- nawiązuję do tego, że oczywiście hejt po niej spływa niczym deszcz. No to chyba masz taki sweterek, przez który ten deszcz przecieka. Albo udawałaś, że się przejmujesz tym, aczkolwiek biorąc pod uwagę twoje takie wylewy nagłe pod emocjami, na przykład na Twitterze, to widać było, że jakoś się tam akurat przejmujesz, czyli znów po prostu udajesz, że się nie przejmujesz. Tak, tak się mi, mi wydaje. I nie rozumiem, bo skoro serio się tym przejmujesz, to po co ty mówisz, że się tym nie przejmujesz, skoro wiesz o tym dobrze, że ostatnim razem, jak mówiłaś, że się nie przejmujesz tym, to tym bardziej nawołało taką lawinę, że tym bardziej ludzie to robili.
Brytyjska pogoda to nie jest mój cel. Szaty
Brytyjska pogoda to nie jest mój cel. Okej, tutaj są, a, tutaj są dwie opcje, że jej celem nie jest nawoła-, nawoływanie hejtu, ale to robisz świadomie raczej, chyba że masz po prostu trylion I Q i tego nie ogarniasz. Albo to też jest nawiązanie, wiecie, brytyjska pogoda, kto jest Brytyjczykiem, kto ją najbardziej wybił, Stuart, że to nie był jej cel, nie wiem, nie, nie rozumiem, ale coś tam chyba albo jedno, albo drugie. Bo no, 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 zgódźmy się z jedną rzeczą, na pewno ona sama ten tekst nie pisała, e, jakoś sobie tego nie wyobrażam totalnie, więc raczej każdy tekst jest tam jakoś, jakoś przemyślany z jej życiem, więc tak oby sobie nie, nie, nie nawinęła, że o, nie, nie interesuje mnie brytyjska pogoda.
Brion Chanel. Czarna karta grawer jest, zapracowałam na to, jestem swoim planem C.
Okej, okej, <laughs> ogarnąłem już cel tej piosenki, po prostu chodzi o to, aby znów o niej było głośno. Ona to świadomie prawdopodobnie robi i cały czas to robiła, po czym po jakimś czasie mówi, że nie, ona tak już nie chce, On ją ta, tak przejmuje i w ogóle, po czym znów nawołuje do tego właśnie tej fali krytyki. Bo znów mówi o rąbanym planie C. Teraz bym tutaj dał fragment z wywiadu z Mandziem, ale mi się tego nie chce szukać, ale ona coś tego typu mówiła, że z tym planem C to ona już nie chce żartować z tego, bo wie, że to jest, wiecie, źle wpływa śmianie się z takich sytuacji, wykorzystywania drugiej osoby na jej widzów, na jej widzów. A to ze Stiflerem, to Stifler ją bardzo namówił, żeby się z tego żartować i nagrać tego TikToka, po czym ona znów o, o tym żartuje sobie w piosence. No i jeszcze wprost, ja, ja, ja wątpię. Wątpię w to, że ona serio myśli w głowie, że ona na to wszystko zapracowała ciężką pracą, coś takiego, więc po prostu o tym mówi, aby wywołać u ludzi emocje. No, no, no to jest jedyna opcja, bo ja w to po prostu nie wierzę, że ona tak sądzi, serio.
Czarna karta grawer jest, zapracowałam na to, jestem swoim planem C. O. Za mało dają hajs, lubi tak, gdy siadam mu na twarz hot as fuck, na ciele tatuaż, piłkarzyku zabierz swój chłopięcy skład. O. Za mało dają hajs, lubi tak,
Dobra, to jest taka niby Oliwka Brazil czy coś, tylko że nie spodziewałem się, że da się gorszą piosenkę od Oliwki Brazil zrobić, no bo tutaj tematycznie jest jak Oliwka Brazil, wiecie, siadam mu na ten i w ogóle. No to wi- wiadomo, o co chodzi, ale to jest okej. To jest jedyna piosenka, którą jak słuchasz, czym dłużej słuchasz, tym gorsza jest. A rzadko tak jest z piosenkami. Zazwyczaj jest tak, że najgorsze gówno jak słuchasz, to po jakimś czasie i tak się wryje w łeb. A tutaj coraz bardziej mam chęć to wyłączyć. Trochę jakby zaczęła mi stękać do tego ucha i mi się to nie podoba.
gdy siadam mu na twarz hot as fuck, na ciele tatuaż, piłkarzyku zabierz swój chłopięcy skład. Miałam mocny rok, zajadam tą szamę, jem krewetki w dok. Nie oglądam się już w bok, robię na tą sukę skok. Smażę plastik jej na wok.
Tutaj do końca nie mam pojęcia, co ona mówi, coś tam o woku, coś tam o tym, że miała mocny rok i tyle. To jest jeden z tych teledysków, gdzie są potrzebne napisy ewidentnie, bo ta, tak jak poprzedni wers dałem radę jeszcze to wysłuchać i zrozumieć w miarę, co ona tam mówi, to tutaj nie mam pojęcia.
Ze mną masz pod górę, mów mi czarny kot.
O, tu przynajmniej jedna rzecz, którą powiedziała e, prawdę, czyli że jak jesteś z nią, to masz pod górę. Je, jest to racja. <laughs>
Oblizuję usta jak Pamela Anderson. Goni za mną jak ten pies, myśli, że już złapał trop.
Statystycznie to nie jest tak, że ty bardziej gonisz za chłopakami niż chłopacy w sumie gonią za tobą. Z tego, co mi wiadomo i z historii publicznej, tak na to wycho- wychodzi chyba. I, I tak potwierdzam to, że jest coraz gorzej to słuchać. Cieszę się, że już jesteśmy przy końcu.
Myślisz, że złapali trop? <laughs> Chłopcze, wracaj na ten blok. On za mało dają hajs, lubi tak, gdy siadam mu na twarz hot as fuck, na ciele tatuaż, piłkarzyku zabierz swój chłopięcy skład. On za mało dają hajs, lubi tak, gdy siadam mu na twarz hot as fuck, na ciele tatuaż, Żyku, zabierz swój chłopięcy skład.
No i cóż, przynajmniej tą piosenką obaliliśmy mit na to, że Fagata kiedykolwiek się zmieni lub to, że jej chłopak ma dobry wpływ na nią. To, wszyscy, to, to wszystko, czym mydliła nam oczy przez chwilę i ja nawet miałem jakąś tam minimalną nadzieję, że faktycznie się zmieni, że okej, z internetu nie, nie zniknie, ale przynajmniej może tworzyć coś, co nie krzywdzi drugiej osoby. Na przykład dając przykład innym osobom, że no to w sumie spoko, nawet jeżeli, nawet jeżeli to był w żartach wykorzystanie Stuarta, no i w sumie tak wygląda, jakbym go wykorzystała, to i tak beka z wykorzystywania ludzi. Ale w sumie uszy mi nie krwawiły, więc tutaj gratulacje dla producenta, który dostał pewnie dobry pieniądz, aby y, zrobić tak, żeby Fagata nie powodowała krwawienia uszu, więc to jeszcze mu się jakoś tam udało. No i tak jak już na środku się domyśliłem, zgaduję, że ta piosenka to jest tylko stricte, e, wiecie, żeby wywołać kontrowersję wokół siebie, bo zazwyczaj takie piosenki e, działają, więc dała jak najwięcej kontrowersyjnych po prostu rzeczy, które totalnie pokazują, że jest hipokrytką, bla bla bla, bla bla bla. No i specjalnie to po prostu zrobiła, żeby było jej głośno. No. Czy jej się uda? Nie wiem, na pewno to wywoła jakąś tam dwubiegunowość czy coś u jej widzów bo, lub jej widzek, bo jej widzki przez chwilę myślały, wow, Fagatka to się zmieniła, jest super, po czym znów pokazała, że jednak się nie zmieniła, więc jakoś inaczej musieli jej bronić, potem znów inaczej, no i teraz znów powracają do tego, że Fagatka jest bad bitch i wiecie, ona, ona ma w dupie waszą krytykę. Wy widzowie pamiętajcie, oglądajcie do końca, zostawcie lajka i suba, bo mamy tą akcję do końca grudnia, aby jak najwięcej uzbierać. I ja się z wami żegnam, na razie do jutra.